Rozwiedź się teraz. Bezużyteczna żona. Podczas zakupów otrzymałam maila od teściowej i rozszerzyłam oczy w szoku. Minął rok od mojego ślubu z mężem. Skargi na prace domowe, niespędzanie weekendów w domu. Ostatnio nasze kłótnie nasiliły się, co mnie niepokoiło. To była ostatnia kropla. Nie zdziwiły mnie jednak obelgi zawarte w wiadomości. Kto to jest? Ponieważ tuż obok mnie teściowa, która powinna była wysłać e-maila, przechylała głowę w zakłopotaniu. Wyszłam za mojego starszego o 2 lata męża Lennona, gdy miałam 28 lat. Oboje pracowaliśmy, prowadząc intensywne życie. Ale nie byłam niezadowolona z tego stylu życia. Ponieważ mój mąż starał się, aby nasz związek był silny. Teściowa, która mieszkała sama w pobliżu, była trochę trudna i niezbyt rozmowna. Więc mój mąż nie zmuszał nas do częstych spotkań. Blair, nie musisz się zmuszać, aby dogadać się z moją mamą. Każdy ma swój wygodny dystans do innych. Czułam się kochana przez jego względy. Jednak po pewnym czasie nasza codzienność zaczęła się rozpadać. Czy jakość twojego gotowania znowu spadła? Co, nie sądzę. Nie było smaczne? Smak jest mdły. A dom nie jest odpowiednio posprzątany. Przed telewizorem jest kurz. Nie obijasz się ostatnio pewnego dnia, podczas kolacji, Lennon szydził ze mnie, a ja przygryzłam wargę. Pomimo tego, że był miły, gdy się spotykaliśmy, rok po ślubie zaczął traktować mnie chłodno. Chociaż dzieliliśmy się obowiązkami domowymi, wszystko robiłam sama. On jednak ciągle narzekał, a czasem mnie ignorował. Na początku myślałam, że jest po prostu w złym humorze, ale w miarę upływu czasu zaczęłam się martwić. Czy zrobiłam coś Lennonowi? Nie mogłem jednak znaleźć żadnego powodu, bez względu na to, jak bardzo się nad tym zastanawiałem. Kiedy subtelnie go o to pytałam, odpowiadał po prostu, że nic. W końcu wydawał się zirytowany moimi próbami przedyskutowania sprawy. Przestał zostawać w domu w weekendy i aktywnie mnie unikał. Dlaczego tak się to potoczyło, nawet jeśli zrobiłam coś źle? Nie znając przyczyny, nie mogłam niczego poprawić. Desperacko przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Może powinnam porozmawiać z jego matką w tę niedzielę. Ponieważ poznaliśmy się na przyjęciu, niestety nie mieliśmy wspólnych znajomych. Tak więc jedyną osobą, która znała go lepiej niż ja, była jego matka.
Chociaż nie powiedziałam o tym mężowi, byłam w dobrych stosunkach z jego matką. Początkowo jej dosadny sposób bycia mnie odstręczał, ale pewnego dnia to się zmieniło. Około 6 miesięcy po naszym ślubie z jakiegoś powodu odwiedziła nasz dom i zapomniała chusteczki do nosa. Kiedy jej ją przyniosłem, zauważyła brelok do kluczy na moim telefonie i lekko rozszerzyła oczy. O, to. Znasz tę grupę? Kiedy zapytałem ze zdziwieniem, zarumieniła się i nieśmiało skinęła głową. Okazało się, że była fanką grupy idoli, którą kochałem i wspierałem przez lata. Nie mogę uwierzyć, że ty też je lubisz, Blair. Ale to krępujące, więc proszę, nie mów o tym mojemu synowi. Zniknęło wrażenie małomównej i chłodnej osoby. Teraz wyglądała na zakłopotaną, ale uśmiechniętą. Natychmiast polubiłem moją teściową. Od tamtej pory chodziliśmy razem na zakupy i koncerty, pogłębiając naszą więź. Wierzyłem, że szczerze wysłucha moich obaw. Ale narzekając na własnego syna, nie chciała tego słuchać. Obawiając się, że będę niegrzeczna, zawahałam się przed skonsultowaniem się z nią w sprawie mojego męża. Ale gdy zmagałam się z tym sama, sprawy przybrały na sile. Pewnego wieczoru przy kolacji spojrzał na przygotowany przeze mnie posiłek i powiedział, wzdycham. Kolejny leniwy posiłek, hektarów. Jeśli ci nie smakuje, to nie jedz. Staram się jak mogę gotować podczas pracy. Jego ciągły sarkazm, nie wiedzieć czemu, sprawił, że zaczęłam mu odpowiadać. Ale to tylko bardziej go irytowało. Co? Tak rozmawiasz ze swoim mężem? Zapomnij o tym. Nie mogę tego zjeść. Stuknął się w język i wyrzucił nietknięte jedzenie do zlewu. Następnie, pozostawiając mnie oszołomioną, zamknął się w swoim pokoju. Ciężko na to pracowałem. Złość wzbierała we mnie, gdy patrzyłam na zmarnowany posiłek. Chciałam uniknąć kłótni za każdym razem, gdy się spotykaliśmy. Gdybyśmy mogli śmiać się razem jak wtedy, gdy byliśmy nic nie uczyniłoby mnie szczęśliwszym. Ale wbrew moim nadziejom, w mojej głowie narastało podejrzenie. Czy on może mieć romans? Ostatnio jego nadgodziny, podróże służbowe i wycieczki nasiliły się, a czasami wracał do domu pachnąc damskimi perfumami. Jeśli jest inna kobieta i on myśli o niej poważnie. Uwięziona w swoich myślach, nie mogłam pozbyć się złych przeczuć. Wkrótce moje podejrzenia przerodziły się w pewność. Pewnego dnia, podczas zakupów z teściową, otrzymałam wiadomość. Myśląc, że ma to związek z pracą, sprawdziłem telefon po przeproszeniu się z nią.
SMS był dla mnie szokiem. Co? Co to ma znaczyć? Widząc moją reakcję, teściowa spojrzała na mój ekran w zakłopotaniu. Następnie wyjaśniła, widząc nadawcę. Ode mnie. Nadawcą była ona z ostrymi słowami takimi jak weź rozwód teraz. Bezużyteczna żona. Spojrzeliśmy na siebie zdezorientowani. Nadawcą była moja teściowa, ale stała obok mnie, więc najwyraźniej był to ktoś inny. Okazało się, że kilka dni temu zgubiła swój telefon. Nie martwiłem się zbytnio i planowałem poszukać go później. Ale kto to mógł być? Może. Widząc jej zdziwioną minę, odezwałem się. Chyba wiem, kto jest nadawcą. Jej uważne spojrzenie sprawiło, że postanowiłem się czymś podzielić. Słuchała cicho i poważnie, a jej twarz była poważna. Ale kiedy skończyłem, uśmiechnęła się złośliwie. Udajmy, że nic nie wiemy i odpowiedzmy zgodnie z moją sugestią. Zaproponowała plan. Kilka tygodni później stałem z nią przed domem. Nie było mnie w domu od tygodnia. Po tym incydencie nie bez powodu zatrzymałem się u niej. Blair, wejdźmy teraz. Nie czekając na jej sygnał. Trzymałem w prawej ręce działającą kamerę wideo. Weszliśmy do domu. W tym momencie płonąłem gniewem. Tajemniczy e-mail wyjaśnił wszystkie wcześniej zagmatwane działania mojego męża. Gdzie oni są? Usłyszałam dźwięki dochodzące z łazienki. Moja teściowa, która rozglądała się po pustym salonie, wzięła mnie za rękę i skierowała się prosto do łazienki. Zbierając się w sobie, otworzyłam drzwi do przebieralni, a z drugiej strony drzwi prowadzących do wanny usłyszałam wesołe głosy mężczyzny i kobiety. Moja teściowa westchnęła głęboko, nieświadoma naszej obecności, a ja uśmiechnęłam się do niej. Mam pomysł. Następnie szepnąłem do niej i zaczepiłem do drzwi pręt napinający, który znalazłem w pobliżu. Po upewnieniu się, że dwójka w środku nie może się wydostać, ustawiłem kamerę wideo i wziąłem głęboki oddech. Naprawdę mnie zdradzałeś, prawda? Zaskoczone moim nagłym krzykiem głosy w środku natychmiast ucichły. Cień, który wydawał się być moim mężem, zbliżył się do półprzezroczystych drzwi łazienki. Wa! Co? Ten głos to... Blair. Co to do cholery jest? Drzwi się nie otworzą. Nie próbuj uciekać. Nie wypuszczę cię, dopóki nie będę zadowolony. O czym ty mówisz? To moja linia. Wygląda na to, że dobrze się bawisz. Kto jest tam z tobą? Z drugiej strony drzwi usłyszałam ostry oddech mojego męża. Kiedy otrzymałam ten tajemniczy e-mail, moja teściowa wspomniała, że zgubiła telefon. Nawet jeśli został skradziony, dlaczego złodziej miałby wysyłać mi e-maila z radą, bym się rozwiodła?
Normalnie próbowałby wyłudzić pieniądze. Jedyną osobą, która mogła ukraść telefon mojej teściowej i podszyć się pod nią, by wysłać taką wiadomość, był mój mąż. Gdy już się zorientowałam, wyjaśniłam wszystko teściowej. Gdy dowiedziała się o okrutnym zachowaniu syna wobec mnie, była wściekła. Dlaczego nie udasz, że dałaś się nabrać i nie wyślesz wiadomości z informacją, że odchodzę? Idąc za jej radą, wysłałem wiadomość, w której napisałem, że nie mogę dłużej znosić traktowania przez twojego syna. Więc odchodzę. Później wyślę papiery rozwodowe. Od tego czasu mieszkałam w jej domu i wspólnie monitorowałyśmy poczynania mojego męża. Byłam w szoku. Gdy tylko przestałam wracać do domu, zaczął codziennie przyprowadzać inną kobietę. Odezwałam się chłodno przed drzwiami łazienki. Nie, to nie tak. Posłuchaj mnie, Blair. Najpierw otwórz te drzwi. Przy okazji wszystko sfotografowałam, więc mam solidne dowody. Ignorując mojego męża, który dobijał się do drzwi, zadrwiłam. Jego słowa nie były w tym momencie wiarygodne. Zebraliśmy wystarczająco dużo dowodów, dlatego zdecydowaliśmy się na wspólną konfrontację. Po chwili zaczął się gorączkowo tłumaczyć. Blair, to nie jest tak, jak wygląda. To nie jest zdrada. To ktoś z pracy. Naprawdę kąpiesz się z kolegami z pracy? Nie. Dowiedziałam się od mamy, że zamierzasz się ze mną rozwieść. Opuściłeś dom, więc znalazłem się w tej sytuacji. Więc to twoja wina, że odeszłaś pierwsza. Mój mąż, próbując teraz obwinić mnie za wszystko, zostawił teściową w wymianie zirytowanych spojrzeń. Prawdopodobnie nie miał pojęcia, że ona tam jest. Wtedy to się stało. Dlaczego, u licha, wysłałam takiego maila? Nagle teściowa otworzyła drzwi do łazienki i stanęła przed nimi. Mój mąż i kobieta, z którą był, oboje zupełnie nadzy, wyglądali na zszokowanych. Co? Mamo? Dlaczego tu jesteś? A kamera? Nie patrz. Nie filmuj nas. Próbowali się ukryć, nerwowo zerkając między moją wściekłą teściową a kamerą wideo. Oczywiście uniemożliwiliśmy im ucieczkę, przez co wpadli do wanny i upadli na podłogę. Byłoby lepiej, gdybyście zostawili zamknięte drzwi. Śmiejąc się histerycznie, moja teściowa i ja patrzyliśmy, jak zrezygnowani siadają na podłodze w łazience. Co do cholery? Myślałam, że się nie dogadujecie. Powodem, dla którego pomyślał, że może mnie oszukać fałszywym e-mailem od mojej teściowej, było to, że założył, że jej nienawidzę. Gdy skończyliśmy się śmiać, spojrzała na nich surowo. Nie wiedzieliście, ale Blair i ja jesteśmy w dobrych stosunkach. Teraz.
Jeśli nie powiecie nam wszystkiego o waszym związku, zostaniecie na miejscu. Obie, nagie i wyraźnie przestraszone jej zastraszeniem, zaczęły wyjaśniać. Ja oszukiwałem. To ktoś, kto przeniósł się do naszej firmy. Tak jak podejrzewałam, zakochał się w tej kobiecie i chciał się z nią ożenić po rozwodzie ze mną. Ale nie chcąc płacić alimentów, próbował zmusić mnie do zainicjowania rozwodu, traktując mnie chłodno. Kiedy nie poprosiłam o rozwód wystarczająco szybko, zmienił taktykę, próbując wbić klin między mnie a moją teściową. Ukradłam mu telefon, gdy byliśmy w domu. Potem wysłałam ci tego e-maila, Blair. Spoglądając w te i z powrotem między moim mężem, który zwiesił głowę, a kobietą, która wyglądała na równie zaniepokojoną, westchnęłam głęboko. Próbowałam naprawić nasze małżeństwo pomimo jego zachowania, ale widząc go w takim stanie, moje uczucie całkowicie wygasło. Dam ci rozwód, jakiego chcesz, ale przygotuj się na alimenty. Mój mąż i kobieta zbładli na moje słowa, nie rozumiejąc sytuacji. Co? Nie ma mowy. Przeproszę, więc daruj sobie alimenty. Błagam cię. Zdesperowany, by ratować własną skórę, uklęknął na podłodze. Kobieta również błagała z bladą twarzą. Przepraszam. Jednak ich płytkie przeprosiny tylko podsyciły mój gniew. Wygląda na to, że nie dostałeś jeszcze nauczki. Więc zostań tam trochę dłużej. Z tymi słowami ponownie zamknęłam ich w łazience. Moja teściowa i ja zostawiłyśmy je płaczące i krzyczące, gdy przeniosłyśmy się do przestronnego salonu, aby omówić rozwód. Ostatecznie rozwiodłam się z mężem. Dzięki solidnym dowodom, które mieliśmy, byłam w stanie zażądać po 20 000 dolarów od mojego męża i jego partnerki. Ich nieszczęście na tym się nie skończyło. Plotki o naszym rozwodzie rozprzestrzeniły się w ich firmie, a ich romans stał się powszechnie znany. Nie mogąc znieść osądzających spojrzeń, oboje zrezygnowali z pracy. Utrata pracy spowodowała niestabilność finansową. Co doprowadziło do częstych kłótni i ostatecznie do ich rozstania. W międzyczasie nadal utrzymuję bliskie relacje z moją teściową, która zerwała więzi ze swoim synem. Mamy nawet plany, by w ten weekend wybrać się razem na koncert grupy Idoli. Jako kumpel hobbysta, nie mogę się doczekać wspólnego życia pełnego zabawy. Jak Ci się podobała ta historia? Subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.